Chłopcu, który się nazywał Stefek Burczymucha.
Nikt.
O, zdrowa szybka, zdrowa. Też będzie okazja popatrzeć na rzekę. O, jednak ale chyba żartuję. No dobrze, więc zacznijmy nasze przedstawienie.
O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy zaraz wezmę do swej spisy. Lew, cóż lew jest kociak duży, naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szal, szakal, wilk też mi psina. Kur...
Nowina. To jest tylko
To jest tylko zwykła...
To jest tylko zwykła psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechce, to dam radę.
Spokojnie.
Zaraz na ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodziewanie.
Patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby chart ze smyczy.
Tygrys, tato, tygrys!
Krzyczy.
Tam, y, ach, le, ach, lew może miał kopyta, trzy czy cztery nogi, paszczę taką przy tym rogi.
Ojciec się zapyta. Gdzie to było?
Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie.
Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Wolna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.